Witamy w kiczowych wiadomościach. Oj, działo się. Lucky Steve wyjaśnia szachowego mentora. Zdradza publicznie Mammona, wygłasza propsy do Tybsona i oficjalnie gra z nim w gierki, bo dołączył do Tiopsonators. Mamucik ze złamanym sercem. Serio to jest bekowe. Bedoes zadymia z Brokisami. Hit hitów. Czy Demonz i Gucio dołączają do wyjazdu IRL w Chiny? Zaczynamy, nie ma czasu. Wiadomo, 3 koła lajków i są rozdziały. Jazda. Bungee się opierdziela i nie streamuje. Wiemy już dlaczego. Rusza wielka trasa koncertowa Boksa Stopa po całej Polsce. Niektórzy już posikują spodniety.
Box stop! Box stop! <laughs> Błagam, boksie! O 3 bilety do Katowic. Błagam. Twój uniżony sługa Rybson LOL.
Przerywamy program, by nadać serio grubego newsa. Piotr Szeli Szeliga trafił Mew.
Ej, trafiłem Mew! Ej!
Poczekaj, ale pokaż jaką.
No a tak to się dużo nie zmienia na kiczu. Lolowcy grają w Lola, choć teraz próbują pobić rekord świata w speedrunowaniu Doombotów. CS-owcy CS-ują. Ortiz po raz 20 śmieje się ze swojego własnego śmiechu.
Teraz się nie zaśmieję.
U Brusika też bez zmian. Ciskany przez innych.
Trochę nie pogoda się zmieniła. To co, jakieś nieuki w tej prognozie pogody pracują, czy co? Że nie potrafią przewidzieć pogody tydzień do przodu. Nasza planeta jest cywilizowanym, rozwiniętym, inteligentnym miejscem, czy
Bruce, ty nie umiesz czytać Instastory, które udostępniasz, więc nie oczekuj od ludzi, że będą ci przewidywać pogodę tydzień do przodu.
Maczugami jeszcze chodzić i mówić i rozpalać ogień.
Wczoraj nawet wyjaśnił go koleś, z którym grał w ligę.
So you
I don't care if he's a challenger rank 1 or he's fucking president of the United States. You're a retard if you're fucking pathing top that game. You're just disabled.
We play safe and we refuse to take bad action or bad plays.
Whatever, man. Good luck. And this server is doomed. If you two are challenger, this server is fucking doomed. Holy fuck. Then I can be rank 1.
No bardzo niepocieszające, ale jest to wielki progres dla Brusika, że ugryzł się w język i nie wyciągnął w tej kłótni argumentu, że zarabia kick salary 40 dolców na godzinę. Więc Brusik małymi kroczkami uczy się na błędach i wychodzi na prostą. No generalnie ten sam Twitch i Kick co zawsze, ale może nie u wszystkich. Ostatnio beka była z szota u Gucia, bo ten jako jeden z nielicznych ma kontakt z jakimiś polskimi pracownikami Twitcha i pochwalił się tym, jakie pytanko mu zadali.
Czemu pracownik Twitcha wchodzi na kanał i się pyta, jak znaleźć, jak posortować Twitcha w języku polskim, żeby kanały się wyświetlały? Skoro to wystarczy wejść, przeglądaj i kliknąć język tam kanałów.
No ale to styl ten sam Gucio, co może się zmienić? Ano został zaproszony na wyjazd do Chin z Delordem i Sucharem. Nikt się nie spodziewał takiej odpowiedzi.
5:57.
Siema Witek, wiem, że mała szansa, 12 października do Chin, podróż życia. Co ty na to? Pierwsza jego odpowiedź do mnie, XDDDDD. Druga odpowiedź do mnie, prędzej zakola odrosną niż z domu się wygrzebie, ale bardzo dziękuję za propozycję. <laughs>
Dokładnie tak. Gucio nie jedzie, ale przyznał się, że ma zakola, nikt się tego nie spodziewał. Pewnie uniwersum guciowe jest zawiedzione, albo i nie, z ostatniej chwili. Możliwe, że do ekipy dołącza pierdolony degenerat Kamil Amrach.
Żaden nie był dla mnie atrakcyjny, ale Chiny są dla mnie atrakcyjne. Nie mam pojęcia, o której tam będą. Ja to jadę tam zwiedzać. Kto tam będzie ten stream prowadził? Coś tam będę mówił do tej kamery, ale ja tam jadę sobie pozwiedzać Chiny. No nie no, Tomek Jaskółka jedzie. Proszę cię. Zobaczyłem, że Tomek, mówię, okej, Tomek, bardzo fajnie. Dobrze, dobrze, zobaczymy, może fajnie będzie. Sam fakt Chin to już jest super.
No i może jakby odpowiednio widzowie Gutka przycisnęli, a w Chinach będzie dwóch jego dobrych ziomów, to może zdarzy się cud. Trzeba zrobić tak, żeby Guci Guci miał dobry humor, nie był zmęczony i wtedy go jakoś wziąć pod włos. Na szczęście na zmęczenie znamy sposoby, bo brak energii i chęci zwalczyć można z Holy. Innowacja na rynku energoli i napojów smakowych. Napoje w proszku z autentycznym owocowym smakiem. Bez sztuczniarstw i żadnych dodanych cukrów, które ładowane są do energoli, żeby zaoszczędzić, bo korporacje bulą siano za dystrybucję i puszkę. Realna cena napoju, który pijesz, to z 50 groszy, bo to świństwo. Holy to lepsza alternatywa, gdzie nie jest oszczędzane na składnikach. Zero cukru, zero tauryny, mało kalorii, za to dużo smaków do wyboru, dodane witaminy i nootropy, naturalne aromaty. A do tego, pomimo lepszego składu, i tak wychodzi taniej niż klasyczna pucha. Z kodem redakcja 10% taniej. A jak nie masz 18 lat i nie można ci energola, to są Ice Tea na bazie prawdziwego wyciągu z herbaty i napoje nawadniające z minerałami i elektrolitami. Wszystkie mają smak, co nie jest sztuczniarski. Na start najlepszy jest chyba starter pack, bo ma wiele smaków na testa. Redaktorowi smakowała kwaśna wiśnia. No i pamiętaj o kodziku, a my lecymy dalej. Wracając do newsów, to Seszczuras robi lekcję twerku na live'ie, suchar wielki projekt zrobienia zakupów w Carrefourze i ostatnio śmieszne klipy Macinkrow. Łysolini wyjaśniony został przez matkę z bąbelkiem.
Ty co, kurwa, dziecka w życiu nie widziałeś?
No i wykazał się też niesamowitymi umiejętnościami matematycznymi.
Grał, jakbyś się urodził 10 lat temu, to ile byś teraz miał lat?
18. Tak?
Prawdziwe Kongo jednak było u Brokisów, bo wbił do nich wujek Bedoes i normalnie chłopaków uczył życia.
I co? Znowu wrócisz na czat? Wrócisz. Wrócisz na czat do Wronka? Czy do Bandury?
Nigdy nie byłem na czacie.
Czy do Bandury na czat wrócisz?
Nigdy nie byłem.
Wrócisz do chłopaków?
Nigdy nie byłem.
Wrócisz? Będziesz pisał?
<laughs> Nigdy Nigdy nie byłem.
Będziesz pisał? Będziesz pisał? Będziesz pisał? Będziesz pisał? Czy co wymyślisz? Czy znowu kogoś będziesz zaczepiać? Ha? Żeby ktoś o tobie usłyszał. Tak.
Choć ci zadziorni z młodą krewką co nieco się stawiali i wujka denerwowali.
Za to, że ja... Cię Ojej! Wujek, zostaw go, proszę!
A jak mowa o młodej krwi, to już jutro odbędzie się Jacuzzi MMA. Będzie Mati, prowadzącym będzie Arkadio. Ma być Sigmowiczek i wiele więcej innych sław. Wszystko na kiku, widocznym na ekranie. A jak już mowa o gównażerii, to przestańcie pukać do nieuczeski do chaty. Jakieś szkraby wkurwiają Diablesa, pukają mu do chałupy i uciekają. Fiona straszy dzieci, że je następnym razem po prostu zje.
Jestem Baba Jaga, jem dzieci, okej? Jeszcze jedno dziecko przyjdzie, zjem.
Ja się jutro chyba przejdę i po sąsiadach się popytam o to.
Oho, będzie na dywanik.
I to, na co każdy czekał. Dwie dramy Lukiego, z mentorem i Mammonem. Poprzedni odcinek redakcji został sfiniszowany w okolicach 3:00 w nocy i ustawiony, żeby sam się wstawił o 10 rano, bo redaktor miał z rańca wyjazd. Nawalony Rybson to ostatnia rzecz, jaką ujrzeliśmy. Spokojnie, nic nam nie umknie. Nie zgadniecie, co działo się właśnie o tej trzeciej i po niej. Po piratach, nieco później niż Rybson, najebał się również Patryk Luki Stevie Czopur. I to tak konkretnie. W międzyczasie miał on dramę z szachowym mentorem. Nabrzydyngolony wyzwał go na pojedynek w szachy. Takiej dopaminie oczywiście nie mógł oprzeć się największy żyjący fan szachowego mentora, Bartosz Xen Rudecki.
Nie, to się nie dzieje.
Ogólnie Fide nie wolno ci po alkoholu na ty.
Luki po... Luki po 7 piwach rozpierdala świat szachowy i wprowadza znowu kolejną dramę z szachowym mentorem. Gratuluję mózgu Luki, kurwa. Brawo. Przez alkohol znowu sprawisz, że... A, szkoda gadać. Gdzie tu logika?
Mówi na streamie, że mu maszynkę wysłał jakąś.
Oho, zaczyna się maszynka. Usłyszałem słowo klucz.
No i XN przewidział przyszłość. Porażka mentora. Arcymistrz poddał się i od razu zaczął mówić o oszukiwaniu maszynką.
No i bardzo ładny.
What?
Najlepszy ruch wykonany, gratulacje. No i mogę się...
Co? Co? <laughs> Co kur...
Piękny.
Co? <laughs> Co kur...
Czapki z głów.
Nikt jednak nie spodziewał się, że to nie Luki maszynił, a ten ciągnący za sznurki Rudecki.
Prawda jest taka, że Xen ci podpowiadał ruchy ze Stockfisha. Ten sam motyw.
Dobra. Dobra, dobra.
Tisem, W przeszłości.
Dobra. <laughs>
Nie ma szans, że ja uwierzę, że zagrałeś tą partię. Nie ma takiego.
Tak.
I nieważne, czy wspomagałeś się Stockfishem, Xenem, czy w jakikolwiek inny sposób. Nie grałeś tej partii samodzielne, to są fakty.
Zapewne Luki Szponter Łoszust se jechał na maszynce, aż fruczało. Nieźle ostatnio Patryś poddymia. Nawet go nie bronimy, ale tutaj się nieco mentor już z tym Xenem odkleił. Ewidentnie ma już paranoję i zniszczoną psychikę przez Rudeckiego. Jedno jest pewne, była drama. I po nieprzychylnych słowach. Luki porządnie zwyzywał mentora i to od najgorszych.
Weź się, bo możecie dodawać, mimo że ja nie mam włączonego Song Requestu.
Ten ziomek kazał jego babce się kurwa, jego dziewczynie się zaje...
Zaloguję się tylko.
No to XD. <laughs> No to jest taki typ człowieka, kurwa. Jest obrzydliwy typ człowieka, kurwa.
No i co? Nie udało ci się, XN, nie wiem, udowodnić mi, że cheatuję.
Obrzydliwy, kurwa. Obrzydliwy.
Prawda jest taka, XN, z którą nie możesz się pogodzić, to to, że odkąd obiecałem ci na drugim sądzie ostatecznym, że nie będę już nigdy używać silnika, trzymam się tego sumiennie.
<laughs> W drugim sądzie. W drugim sądzie.
I nie wstydzę się przegrać nawet z takim Lucky Steve'em, tylko po to, żeby nie dać pożywki tobie i hejterom, będą pierdolić, że cały
<laughs> Ty kurwa. Jebać cię kurwa do spodu.
Dobra.
Swe ty kurwa.
Nie puścimy sobie.
Szkoda, że jesteś.
Wieśniak jak gdyby nigdy nic po prostu po tym wszystkim wbił do Tapsona, napisał, że jest Tapsonators i propsy dla Tapsona.
Jutro się obudzę z jakąś kurwa dramą.
O, plasterek.
Tupsonators. Wykrzyknik.
To taki jest moment na chill out. Nie wierzę. Lucky Steve? Goat. Ej, powiedzcie, czy zeskrinować to, że Luki napisał Goat i wstawić na tło na Facebooka, czy to trochę wiocha jest?
<laughs> Ja pierdolę.
O kurwa, zjeba.
No zwrot akcji jest konkretny. Drama i zwyzywanie mentora. Szybka dopaminka dla uniwersum Xena i od razu łamiemy serce wieloletniego przyjaciela Kamisia. Był potencjał na poddymkę. Niestety Tapson grał w najnudniejszą możliwą grę do streamowania, czyli Izaka, i nawet Lukens, co jest fanboyem, poczuł na własnej skórze, co odczuwa widownia, gdy jest grana ta gierka i przybił gwoździa, gdzie do 5 czy tam 6 rano na streamie Lukiego leciał stream Tapsona, który nawalał se w gierki i wraz z modami próbował go budzić jakimiś dźwiękami.
Wstawaj do roboty, do roboty, do roboty.
Sprytna bestia Tewart wykorzystała sytuację, by wykonać mroczny rytuał hipnozy na Lukim, by odwrócił się od Kamisia, włączył jakąś jogińską muzykę i prał mózg dla Lukiego.
Luki, wyzywaj Mamona. Wyzywaj Mamona, nie obchodź się jak z jajeczkiem.
Jak okazuje się, nauka przez sen to chyba nie jest ściema, bo na drugi dzień Patryk, pomimo że nie odpalił streama, to w najlepsze grał Seduoski w ligę i Izaka z Tupsonem, niczym najlepsi kumple.
Tak, żebym się nakurwił, 9 piw wyjebałem. Nie wiem, mnie tak zmiotło, kurwa, z planszy.
No właśnie widziałem, że Mammon co godzinę teraz gada tak. Mordo, tu są takie nudne live, Luki i zasnął. On tam wbił na live, ale od razu zasnął.
<laughs>
I on co godzinę tak gada. On ma takie chujowe te streamy, że gościu wbił i zasnął. Rozumiecie to?
Myślę, żebym szachowego mentora nawyzywał od cwelów.
No.
A ty jesteś na Twitchu? Nie, to na Kiku tylko.
Nie, nie, na Kiku.
Cheatuje w szachach, ale jak ktoś użyje przeciw niemu cheatów, to od razu perma i bloka daje. Jebany chuj.
O.
A stary, dobry, wieloletni przyjaciel Mamitek, co nigdy nie wypiął się na Patrynia, skończył ze złamanym sercem. I wygląda na to, że nie będzie się bujał z Czopurem, bo ten ma nowego, najlepszego kumpla.
Przecież Luki ma nowego kolegę, z którym gra, mordeczko. Widocznie nie jestem kolegą Lukiego.
Najlepsze jest to, że Luki zaś miał 2 tygodnie przerwy, wrócił na jeden dzień i jebaniec takie zgrzyty powywoływał. Ten człowiek jest po prostu kontenciarzem, choć teraz ma dwóch nowych wrogów. Jak obie dramki się skończą? Dzwon obok suba. I pewnie się dowiecie. Oczywiście się kłaniamy po same kule dla nowego wspierającego Rafaela. Rodzinka rośnie, że ho ho, no i dzięki Ketrab za 1500 zł donata. To chyba rekordowy donate, jaki dostaliśmy jednym strzałem. Kupa kaski, wielkie dzięki za wsparcie. I no ty w nim piszesz, że mamy ciebie promować i jakieś tam inne wytyczne co do odcinków, a to tak nie działa, kochany. To nie jest kanał do wybijania ludzi, tylko kanał do dawania frajdy i newsów dla widzów i streamerów, dający pole na wspólne dyskusje, debaty i aferki. Widzieliśmy też, że wsparłeś dość mocno małą streamerkę Nimuenę, ale panie kolego, tutaj jest internet i wszystkiego się nie da kupić za forsę, a zwłaszcza miłości od widza. Ostrzegawczy kubeł zimnej wody na łeb, takich donate'ów nie chcemy. A jak chcesz się wybić czy coś, to koleżko do roboty jak chłopaki z Jacuzzi MMA jutro 19 u Kuli. Na Raesa.